Z przyjemnością prezentujemy Państwu kołdrę zimową polskiej firmy Poldaun z linii VITAMED DUO. Poszycie kołdry to mikrofaza. Tkanina przyjemna w dotyku, przepuszczająca powietrze i bardzo wytrzymała. Wypełnienie kołdry to włókno HCS, bardzo sprężyste, zapewniające odpowiednią cyrkulację powietrza i nieodkształcające się nawet po bardzo długim użytkowaniu. Kołdra posiada certyfikat tekstylia godne zaufania, można ją prać w 95 stopniach, co zabija większość bakterii i drobnoustrojów. Kołdra jest bardzo mięciutka i sprężysta. Kołdra VITAMED DUO jest złożona z dwóch zszytych ze sobą na stałe kołder. Przestrzeń, która powstaje pomiędzy oboma kołdrami, stanowi doskonałą izolację termiczną nawet podczas najzimniejszych nocy. Kołdra doskonale nadaje się do najniższych temperatur, jak również dla osób, które cenią sobie wysoką temperaturę podczas snu. Na całej swojej powierzchni kołdra posiada pikowanie, które zabezpiecza przed przesuwaniem się wypełnienia. Na brzegach znajduje się elegancka biała ramówka, która zabezpiecza przed jej strzępieniem. Kołdra zapakowana jest w foliową walizkę, która ułatwia jej transport i przechowywanie. Doskonale nadaje się także na prezent.